Przypominam jeszcze dodatkowo, że bandyta międzynarodowy Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska, lat około pięćdziesiąt cztery, niskiego wzrostu, nosi okulary, ma długie włosy, nęka mnie uporczywie już szósty rok jako pracownik państwa polskiego. Nikt jej nie chce złapać, nikt nie chce jej osądzić, zwrócić mi mojej wolności, moją godność i wypłacić mi bardzo duże odszkodowanie za to wszystko, co państwo polskie mi uczyniło poprzez jednego bandytę międzynarodowego, Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska, Wrocław. Wrocław, Dzierżoniów Śląski, Bielawa Pieszyce. Niniejszym dla własnego bezpieczeństwa i bezpieczeństwa innych wolnych ludzi, Polaków, Słowian, muszę opublikować wizerunek tego groźnego bandyty międzynarodowego do publicznej wiadomości, aby uważać na tego bandytę. Jest to wyjątkowo groźny bandyta międzynarodowy europejski, który może kopać, gryźć, pluć i bić pięściami także. Oraz ma dużo bardziej wyrafinowane działania, jak zakładanie spraw milicyjnych, zakładanie spraw dochodzeniowych, zakładanie spraw cywilnych i zakładanie spraw karnych, ok? Więc jest to Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska, przypominam, Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska. Jest to wieloletni pracownik korporacji przestępczej prywatnej, znanej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Przypominam, jest to wizerunek groźnego bandyty międzynarodowego Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska. Więc proszę uważać na tego bandytę. Dziękuję.